Dzisiaj przygotowałem sobie tytuł pięć książek o biznesie i marketingu, które musisz przeczytać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Lista dla przedsiębiorców i marketerów. Także jeżeli jesteś tym zainteresowany, co takiego przeczytałem na etapie rozwoju swojej kariery zawodowej, co zaprocentowało mi bardzo mocno, obejrzyj koniecznie dzisiejszy odcinek. Cześć, Dawid Bagiński z tej strony. Witam Ciebie w kolejnym odcinku na kanale Wyższy Poziom Biznesu, na którym regularnie dzielę się swoimi sprawdzonymi w praktyce strategiami na rozwój biznesu, rozwój działu marketingu oraz działu sprzedaży. W dzisiejszym odcinku odpowiem na bardzo często zadawane przez widzów w prywatnych wiadomościach, jak i fanów na Instagramie pytanie: Dawid, jakie książki polecasz mi do przeczytania na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? Gdybyś miał dzisiaj zacząć od nowa, to jakiego typu książki poleciłbyś do przeczytania, aby jak najszybciej móc podążać tą właściwą drogą? Więc o ile jakiejś jednej właściwej drogi nie ma, o tyle rzeczywiście jest kilka pozycji, które spośród setek przeczytanych książek zaprocentowały bardziej, a nie mniej. I w dzisiejszym odcinku właśnie powiem Ci o pięciu takich moich typach, które bardzo fajnie zaprocentowały w rozwoju mojej kariery zawodowej, jak i biznesu. I jeżeli oczywiście ta seria przypadnie Tobie do gustu, no to daj znać w komentarzu i wtedy nagram kolejne może pięć książek, żebyś mógł dalej rozwijać właśnie ten temat. Przejdźmy w takim razie do pozycji numer jeden. Pozycją numer jeden jest książka autora Jima Collinsa Od dobrego do wielkiego – czynniki trwałego rozwoju i zwycięstwa firm. Ja na tą książkę po raz pierwszy trafiłem kilka lat temu. Na przykład na Lubimy Czytać ma ona ocenę siedem sześć, więc bardzo fajna ocena. I na tą książkę trafiłem kilka lat temu, przeczytałem ją dwukrotnie i przygotowując się do tego odcinka też w ostatnich tygodniach sobie ją właśnie odświeżyłem. I Jim Collins to jest taki researcher ze Stanów Zjednoczonych, gdzie on złożył grupę researchową, która zaczęła zadawać sobie pytanie pod tytułem: ok, co różni film, firmy, które uzyskują dobre wyniki rynkowe, które się dobrze rozwijają, od tych, które generują kilkukrotnie minimum większe wyniki, czyli od tych, które są nie tylko dobrymi firmami, nie tylko takimi, które mają dobry produkt czy usługę, ale przede wszystkim to są firmy, które idą ponad to przeciętne, przeciętną dobroć, tak, firm. Co determinuje o tym, że firmy stają się wielkie? No i projekt badawczy zaangażowany był zespół ludzi, projekt badawczy trwał pięć lat, no i po tych pięciu latach oni rzeczywiście byli w stanie określić pewne elementy, które firmy wyprzedzające i stające się liderami rynku, wyprzedzające konkurencję, miały jako cechy wspólne. Więc świetna książka do przeczytania dla każdego, kto chciałby tą odpowiednią etykę zawodową wprowadzić u siebie.
jak i w swoim całym przedsiębiorstwie. Co jest istotne, że to, co dowiesz się w tej książce, jest skrajnie inne od tego, co jest dzisiaj popularne, co promują H R-y. Jest to zupełnie inne podejście do tego, co promują dzisiaj w internecie jako takie dobre praktyki zarządzania zespołami, czy dobre praktyki utrzymywania atmosfery organizacji i tak dalej. Wręcz przeciwnie, zobaczysz, jak istotne są zupełnie inne elementy, bardzo prozaiczne, które, które tutaj rzeczywiście dają sukces. I okazuje się, że dojście do sukcesu to nie, nie jest przez benefity i luz i pączkowe czwartki i owocowe piątki, tylko żeby rzeczywiście wyróżnić się ponad te wszystkie firmy, które idą w kierunku tych ponczusiów i, i bananików, trzeba zrobić coś zupełnie innego. Co to jest? Odsyłam Ciebie do książki, natomiast ja tą książkę zdecydowanie polecam. Druga pozycja na liście jest to książka Kopalnie Talentów autorstwa Ankersena Rasmusa. I jest to Szwed, który w dzieciństwie zajmował się sportem, po czym okazało się, że jednak sportowca z niego zbyt dużego nie będzie, więc zaczął być takim pseudonaukowcem, takim wolnym strzelcem, badaczem, który zafascynował się tym, co robią trenerzy i sportowcy, którzy osiągają wybitne sukcesy. I książkę nazwał Kopalnie Talentów, ponieważ wybrał się do pięciu miejsc na świecie, których produkują talenty taśmowo, czyli na przykład kenijscy biegacze długodystansowi, czy na przykład brazylijscy piłkarze, czy na przykład jamajscy sprinterzy. I powybierał się właśnie w miejsca, w których są ośrodki treningowe, w których po prostu talenty są produkowane jeden po drugim, które wygrywają olimpiady, które wygrywają wszystkie zawody właśnie w tych różnych dziedzinach sportu. Lub jak w przypadku chociażby brazylijskich piłkarzy, są to no wybitni piłkarze, którzy też zdominowali chociażby europejską piłkę nożną. Na Lubimy Czytać ocena siedem sześć, średnia czytania cztery przecinek cztery godziny czterdzieści minut, dwieście osiemdziesiąt stron. No ja taką książkę sobie wchłaniam zazwyczaj, jak wstaję koło szóstej, godzinkę czytam do siódmej rano, kiedy jeszcze wszyscy śpią, to przeczytałem tą książkę na w zasadzie kilka strzałów, tak? W jeden tydzień możecie ją przeczytać bez większego wysiłku. Co jest ciekawe w tej książce? W tej książce dowiesz się, że jeżeli jesteś osobą ambitną, to zrozumiesz, czym się różni słowo ambicja dla osoby, która nic w życiu nie osiągnie z, pod kątem na przykład rozwoju zawodowego, będzie totalnym przeciętniakiem, do osoby, która osiągnie coś tam, do osoby, która naprawdę uzyska wybitne rezultaty. Każdy z nas uważa się za osobę ambitną, natomiast to, jaką ja mam definicję ambicji, jak ja tą ambicję przekładam na codzienne zadania w życiu, a to, jaką ktoś ma i, i ktoś inny ma ambicję, jak tą ambicję przekłada na działania w życiu, to może być skrajnie inne podejście. I z tej książki dowiesz się, co robią rzeczywiście wybitni sportowcy, żeby uzyskiwać ponadprzeciętne rezultaty. I z tej książki moim zdaniem jesteś w stanie wynieść bardzo fajną etykę pracy, taki mindset, który pokaże ci, ok, wydawało mi się, że jestem osobą ambitną, ale osoby, które naprawdę osiągają rezultaty, są co najmniej dziesięć poziomów wyżej. Są świetne historie w tej książce. Ja przytoczę ci przykład jednej z nich. W Kenii treningi odbywają się bardzo wcześnie rano. Zazwyczaj o czwartej trzydzieści, piątej rano, kiedy jeszcze słońce nie wzejdzie. I tam można spotkać mistrzów olimpijskich, którzy trenują z ludźmi, którzy dopiero zaczynają. Tam ludzie te treningi biegają na sto dziesięć procent. Każdy trening wkładają całe swoje serce i trenują do granic swoich własnych wytrzymałości bardzo często, żeby podbijać poziom w grupie cały czas. I tam wymiotowanie na treningach jest na porządku dziennym. I wyobraź sobie teraz u nas szkołę, w której trenują zawodowcy, oni sobie potrenują dla relaksiku i potem nie będą w stanie konkurować z tymi, którzy swojemu organizmowi dają te dodatkowe piętnaście procent wysiłku, przekraczając cały czas swoje granice. Oczywiście to jest jeden z takich bardziej skrajnych przykładów, natomiast wiele, wiele tego typu historii znajdziesz w książce i uświadomisz sobie, dlaczego jedni osiągają sukces i wydaje się, że mają szczęście, a nie mieli szczęścia, a dlaczego inni stoją, obserwują i mówią, o, tamten to miał szczęście i leży sobie na kanapie. Więc świetna książka, jeżeli wprowadzisz chociaż piętnaście procent rzeczy z tej książki do swojej kultury organizacji lub do swojej etyki pracy, to zobaczysz, że bardzo dużo się zmieni. Oczywiście, żeby nie było, <laughs> zaraz w komentarzach nie zachęcam do brania zespołu o piątej rano, żeby biegali do pożygu. Książka numer trzy, którą wielokrotnie już polecałem, jest to Tworzenie modeli biznesowych, podręcznik wizjonera Aleksandra Osterwaldera. Książka na przykład na Empiku ma ocenę cztery przecinek osiem. Jest to książka, która przede wszystkim uzupełnia braki w zarządzaniu strategicznym firmą. Jeżeli jesteś szefem, szefową, dyrektorem lub marketing managerem albo osobą, która dopiero startuje z własną firmą, to gwarantuję ci, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które oglądają teraz ten odcinek, nie ma strategii biznesowej. Nie ma przygotowanego modelu biznesowego, który będzie dochodowy. I co się dzieje potem? Potem nie idzie, no to szukamy agencji marketingowej albo freelancera, który tu poprowadzi profile społecznościowe, tu ktoś zrobi stronkę internetową, a tam ktoś y, puści reklamy, zdobędzie zasięgi, tak? I nie będzie z tego sprzedaży. No i później oczywiście nie będzie tak, że to jest moja wina, bo miałem kiepski model biznesowy, tylko to będzie wina tych wszystkich ludzi, którzy są Boga, Bogu ducha winni Że firma ma kiepski model biznesowy, a szef nie ogarnia. Więc jeżeli nie chcesz kompromitować się w oczach ludzi na przykład doświadczonych, którzy pomagają tobie przy projektach jak freelancerów, specjalistów, których będziesz zatrudnić i tak dalej, no to bardzo istotne jest to, że każdy zapyta ciebie, ok, jaki jest twój model biznesowy, jaka jest twoja strategia, w jaki sposób będziemy zarabiać, jak to się wszystko ma spinać, gdzie jest tutaj moja rola, to ta książka właśnie uczy tych kompetencji. Więc uzupełnienie tych kompetencji w biznesie w dzisiejszych czasach jest cholernie ważne i dlatego wskazuję na te błędy, ponieważ popełnia bardzo dużo osób i chciałbym, to jest takie moje marzenie, żeby te osoby tych błędów nie popełniały. Więc koniecznie zapoznaj się z tą książką, jeśli jeszcze nie masz strategii biznesowej, jeśli jeszcze nie jesteś ekspertem w tworzeniu modelów biznesowych swojej organizacji, bo zyskując te kompetencje, być może uratujesz sobie biznes i swoją przyszłość. Przejdźmy teraz do pozycji numer cztery. Jest to podręcznik startupu, budowa wielkiej firmy krok po kroku, Steve Blank oraz Bob Dorf. Jest to książka, którą na przestrzeni ostatnich lat kupiłem ją już no sporo lat temu. Ja ją przeczytałem z pięć razy. Wiele rozdziałów wręcz znam na pamięć i ta książka bardzo fajnie pokazuje, jak rozwinąć już od, jak mamy już strategię, o czym mówiłem w poprzedniej rekomendacji, to ta książka pokazuje, jak tą strategię wykonać w proces. Większość firm w tym momencie, ostatnio też modne w Polsce, procesowe podejście do działania, wszyscy o procesach mówią, a praktycznie nikt nie umie ich robić. Więc ten podręcznik startupu bardzo fajnie pokazuje, jak przygotować proces marketingu i sprzedaży krok po kroku i tłumaczy to bardzo, ale to bardzo szczegółowo. Dodatkowo jest książka napisana bardzo prostym językiem. Wiedząc, jaką moc ma ta książka, dosłownie wryłem ją do głowy na pamięć i ogromnie zmieniła moje życie lata temu, dlatego ci ją z czystym sumieniem dzisiaj serdecznie polecam. Czas czytania to jest szesnaście godzin pięćdziesiąt trzy minuty, więc od razu ci powiem, to nie jest książka do przeczytania na weekend. Jest to raczej książka, której przeczytasz pięć stron i sobie będziesz przez kilka dni to wdrażał. Przeczytasz kolejne piętnaście stron i kolejne dwa tygodnie będziesz to wdrażał. Przeczytasz kolejny jeden rozdział i kolejny miesiąc będziesz to wdrażał. Więc raczej się to czyta tak powoli, przez na przykład rok czasu, małymi kroczkami wdrażając to do praktyki, wracając, analizując ponownie. Więc jest to książka raczej do takiego czytania w żółwim tempie. Nie czyta się tego jak typowej belletystyki. Zresztą ja w sumie nie wiem, jak się czyta belletystykę, bo nie czytam żadnych fantasy czy, czy, czy innych książek, ale jak ktoś czyta, to tak nie czytajcie tej książki. Ocena bardzo duża, na przykład na Helionie jest to pięć dwa na sześć. I jest to jeden z takich must have podręczników do skutecznego prowadzenia firmy. Zanim jeszcze procesy w Polsce były modne, ja tą książkę przeczytałem wiele, wiele lat wcześniej i większość rzeczy, które dopiero teraz gdzieś zyskuje na popularności w Polsce, ja już dawno, ale to dawno miałem wprowadzone właśnie między innymi dzięki tej książce. I co ważne, w tej książce znajdziesz rzeczy na dużo głębszym i bardziej precyzyjnym poziomie niż wiele rzeczy, które teraz obejrzysz na przykład na YouTubie czy przeczytasz w jakichkolwiek artykułach, bo tutaj jest to naprawdę na bardzo konkretnym poziomie zrobione, także serdecznie polecam.
Taki konkretny must have każdego przedsiębiorcy. Ostatnia książka, którą serdecznie polecam do przeczytania, jest to Growing Pains: Building Sustainably Success Organization, piąta edycja. I jeżeli chodzi o tą książkę, jest to książka, która kontruje wszystkie pozostałe pozycje. Czyli nie czytajmy tylko o tym, że biznes jest piękny i wspaniały, tak jak to jest na przykład w tworzeniu modeli biznesowych czy podręczniku startupa, tam się mówi, jak budować biznes. Ta książka pokazuje drugą stronę medalu, czyli jakie problemy będziesz miał krok po kroku budując biznes, jak te problemy rozwiązać. Warto sobie, zanim rozpoczniesz drogę biznesową, wziąć książkę i przeczytać o problemach, które ciebie spotkają, żebyś ty był gotowy na te problemy. Bardzo często jest tak, że jak robimy biznes, idziemy w ciemno, bo nam się podoba, to problemy wychodzą po drodze i potem jest płacz, że czemu mnie to spotkało, Boże i tak dalej, nie? Że, że, jak to jest możliwe? Natomiast ta książka ci jasno pokazuje, słuchaj, firmy, które są na tym etapie, mają takie, takie i takie problemy. Trzeba je rozwiązać tak, tak i tak. Firmy, które są na tym etapie, mają inne problemy. To są takie, takie, takie i takie problemy i trzeba je rozwiązać tak, tak i tak. I tak krok po kroku w rozwoju organizacji oni głównie traktują książkę w taki sposób, żeby pokazywać problemy, które cię spotkają. I ta książka jest fantastyczna i fenomenalna, bo po pierwsze bardzo zmienia sposób myślenia. Mianowicie na taki, że większość osób, które ma firmę, myśli sobie tak. Jak ja sobie już będę miał te moje produkty, załóżmy mój słynny przykład z roletami, bo wie pan, bo ja instaluję rolety, no i tutaj te rolety, te dwa modele najczęściej instaluję u klientów, to ja bym chciał zrobić e-commerce i zróbcie tak, żeby mi się to sprzedawało. I wyobrażenie w głowie osób jest takie, że oni sobie leżą, mają produkt i to wszystko działa i sobie zarabia. Natomiast ta książka pokazuje prawdę. Ta książka pokazuje, że nieważne na jakim etapie jesteś, zawsze trafiasz na ból rozwoju. Więc na każdym etapie życia przedsiębiorcy jest ból związany z rozwojem firmy lub jest ból związany z tym, że firma w ogóle funkcjonuje. I pośród tego całego bólu są jakieś takie promyki słońca, <laughs> nadziei, że będzie lepiej. <laughs> Więc o ile, o ile biznes jest czasami przyjemny, o tyle tutaj rzeczywiście jest odsłoniona ta prawdziwa natura biznesu. I czytając tą książkę można sobie zmienić przede wszystkim postrzeganie tego, co będziesz robił w kolejnych latach i się na to mentalnie przygotować. Sama gotowość mentalna do pokonywania problemów jest mega, ale to mega istotna. Dodatkowo też ta książka wskazuje, w jakiej kolejności rozwijać różne obszary firmy. Bo nie da się rozwinąć całej firmy w każdym obszarze od razu, bo brakuje na to pieniędzy i ludzi i sprawności organizacyjnej. Natomiast można te rzeczy po kolei rozwijać. I w tej książce bardzo fajnie widać, które problemy dzieją się w jakim dziale firmy, w jakim obszarze firmy, więc my od razu z góry wiemy, że okej, no to ten problem rozwiążę, bo on jest bardziej pilny, a tamtego problemu nie rozwiążę, bo to jest dopiero dwa poziomy wyżej. Więc też to bardzo fajnie pomaga w tym, jak podejmować lepsze decyzje strategiczne w zarządzaniu firmy Pomaga też nie chwytać się wszystkich problemów, jak leci, bo się palą, tylko pewne rzeczy mówisz, dobra, tu mam problem, ale go za dwa lata rozwiążę, bo nie ma sensu dzisiaj. Natomiast te problemy są pilniejsze i się nimi zajmę. Więc y, super y, książka, co prawda kwota trzysta osiem złotych obecnie, natomiast y, warta każdych pieniędzy. Ja do tej książki wracałem już kilkukrotnie i jeszcze będę kilkukrotnie wracał, bo ta książka jest cholernie ważną pozycją i drogowskazem w rozwoju każdego biznesu na wielu różnych poziomach. Także serdecznie polecam również przeczytanie tej pozycji. Pięć pozycji mamy już za sobą. Daj znać w komentarzu, którą z tych pozycji już przeczytałeś i którą planujesz przeczytać. Jestem ciekawy, która twoim zdaniem okaże się najlepsza, także czekam na informację zwrotną od ciebie. To powiedziawszy, słyszymy się w kolejnym odcinku. No i oczywiście pamiętaj, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę, abym zobaczył, że ten film rzeczywiście spodobał się tobie i wniósł wartość w twoje życie. Będzie to dla mnie bardzo pomocne przy tworzeniu kolejnych odcinków. Także czekam na twoje komentarze i do zobaczenia.